Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Margonem. Jest to kolejny odcinek naszej serii. W dzisiejszym odcinku mamy sto sześćdziesiąty piąty poziom, więc zaczynamy z Zakonem Równowagi. Dawno nie było, no także lecimy. Zakon Równowagi. Aktualnie mamy chyba dwa zadania. Nie wiem, czy dwa, czy jedno. Chyba dwa, tylko nie wiem, gdzie jest drugie. Ale zajmijmy się tym pierwszym. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tak, moja morda zasłania quest, więc jakby to przenieść. Dobra, damy se tutaj. O, dobra, to polećmy w tamto miejsce. Zobaczymy. Tu mamy questa jakiegoś. Ciekawie. To może się później tym zajmę. Na razie nie wiem, do czego to to służy. Pierwszy raz z kamerką, więc też <laughs> dziwnie. Tak możecie zauważyć czasami palca i moją rękę. No bo tak, to jest telefon. I też nagrywam kamerką z telefonu. Niestety przód. Mniej więcej to będzie wyglądało w ten sposób. Mam nadzieję, że nikogo tu nie spotkam na mojej drodze, bo nie byłoby to mi na rękę, ale powinno być git. O fuck, tej kurwa, dobra. <laughs> Miałem nie przeklinać. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, najwyżej w aplikacji do montowania powiększę ten, ten głośność, powiększę głośność. Co ja ogólnie powiedziałem, weź ten zegarek mi tutaj, bo mi trochę przeszkadzał. Będę musiał wykombinować, w jaki sposób nagrywać, żeby nie było widać co chwilę tego palca. Ale coś jest niepokojące, bo tutaj widzę, że wszystko jest wyczyszczone, a my mamy wejść do tej jaskini tam. Mam nadzieję, że... Kurde, no jest wybite to wszystko. Nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że nie są to, nie są to te siedemdziesiąte któreś. Dobra, trzeba iść dalej. Zobaczymy, czy to to. No chyba tak. Mijamy to oczywiście. Nas interesuje nie tu. Czemu mi tak laguje? Może przez to, że mam telewizor też już podłączony pod Wi-Fi i telefon. Bo czemu by nie? Tak, jest grubo, tu nikogo nie ma. Dobra, nie, nie, to, to źle. To, to, to. Do tej E dwa dostaniemy się, to nie, nie mamy tego zamiaru. Co ja ogólnie powiedziałem, dobra, to jest tutaj, tak jak myślałem. Okej. Kurde, tu niczego nie ma. Najgorsze jest to, że tego mamy no, niedużo, trzydzieści pięć łącznie. No, ale przynajmniej perełkę sobie podniesiemy, bo się przyda.
Niech sobie będzie druga perełka w naszym ekwipunku. A my będziemy musieli się tak logać. No nie no, pauzować bym musiał, bo nie ma innego wyboru. Nie będę tutaj stał tak bezczynnie. A specjalnie wybrałem taką porę no, w pół do drugiej na nagrywanie tego odcinka, bo wiedziałem, że będzie jakieś powalone miejscu typu to. Ale kurde, no ciężko, ciężko. Ta perełka za ile się respie ogólnie? No ciężko będzie, ciężko. Dobra, ja tu za chwilę wrócę. Zrobię taką mini pauzę. Ja się ogólnie przelogowałem poza nagraniem, żeby tu nie stać, ale widzę, że to była no głupota. Bo tu się nic nie zrespiło, a ja potrzebuję właśnie zabić tylko z tej lokacji. Chyba tylko z tej lokacji. No nie no, nie podoba mi się to. Nic nie mamy. Nawet perełki nie ma drugiej. Wiecie co? Ja może zrobię to w taki sposób, że wiecie, co tu dokładnie jest za potwory, nie? Po prostu ja to wszystko wybiję i się spotkajmy już w mieście. To będzie najrozsądniejszy sposób. Po prostu oddajmy questa i będziemy mieli wszystko gotowe. Będzie trochę przyspieszony ten odcinek. I tak już jest dużo różnic, bo widzicie mnie. Teraz się bawię statywem. Tak to wygląda. No tu nie będę stał w nieskończoność przecież, nie? To, to tak jest ciężkie. No, chciałbym wam to pokazać, jak to pokonuję. Chociaż wiem, że wszystko pokonam, bo już tu kilkakrotnie razy byłem. I to wszystko, co tutaj mamy, idzie na auto. A z tym teraz ekwipunkiem, bo założyłem sobie na sto sześćdziesiąty piąty tą zbroję od widza, więc z pewnością będzie jeszcze łatwiej. Szybkość ataku to jest dziesięć procent. No kurde, tu niczego nie ma. A innej mapy z tym potworami nie ma. Najgorzej. No dobra, to się spotkamy za chwilę. Okej, trochę to trwało, zanim pokonałem wszystkich, ale udało się. W końcu mamy to. Możemy odebrać tutaj nasze właśnie zadanie u tego właśnie zakonnika równowagi, tylko pozwól mi kliknąć. E, no i co? No i które to jest? Nie wybieramy, trzecia opcja. No i dostaliśmy coś tam. <laughs> Chyba jeszcze jedno jest zadanie, tylko nie jestem pewien. Zaraz się to okaże. Tylko niech mi gierka pozwoli pójść do Itan.
Tylko widzę, że trzeba w ustawieniach coś pogrzebać, bo mi telefon coś muli. Albo to jest wina internetu, albo... Nie wiem. Przez tą kamerkę, że ją odpaliłem. Yy, dobra. Pora iść w to miejsce. Nie, raczej wina internetu to nie może być, bo by mi cięło jeszcze bardziej niż tnie aktualnie, ale zaraz. Zaraz się okaże, czy oby na pewno mamy wszystko. Tak, mamy wszystkie. Okej, dobra. To jeśli wam się podoba ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, czy pasuje z tym, że moja... Że ja się gdzieś pojawiłem, że ja tu gdzieś jestem. Możecie mnie zobaczyć, to jest też coś nowego właśnie na tym kanale. A o, właśnie tak sobie patrzę teraz na kalendarz. W telewizorze mam kalendarz. Mogę wam to sobie pokazać, bo tak, to jest statyw. O, i w telewizorze mam kalendarz, tak. Tak, druga dziesięć. No, ja, dobra, dwudziestego drugiego luty tego roku. E, także sobota, e, ten odcinek będzie no, dziś, dwudziesty drugi. O której to nie mam pojęcia, pewnie jakoś po trzeciej albo czwartej, albo na szóstą ustawię, żeby było śmieszniej. I powstanie jeszcze jeden pewien film z takim większym udziałem, <laughs> większym udziałem, znaczy pokażę wam pewien film po prostu. Także to, to wszystko. Trzymajcie się i cześć, do następnego. Teraz jak to teraz wyłączyć? Mm, mm, mm.